Dobrze, dzieci. Dzisiaj jedziemy na obóz harcerski. Jest was tylko dwie, więc dacie sobie radę, prawda? Tak, proszę pani, damy sobie radę. No, mam taką nadzieję. Niestety nie jadę z wami, więc będzie trudniej. Dobrze, dobrze. Dobrze, życzę wam miłego harcerowania. Wiecie, gdzie jest kemping? Jedziecie 3 godziny autobusem. Tak, wiemy, proszę pani, wszystko wiemy. Portfele mamy, piżamy mamy. Dobrze, topa. Wróćcie za tak 5 godzin. Dobrze. Jedna godzina później. Druga godzina później. Jadą. Jadą. Jeszcze jadą. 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 Jadą i jadą. I nareszcie dotarli na miejsce po 3 godzinach. Dobra. To chyba tutaj. Przepraszam. Tak? Czy to jest obóz harcerski? Tak, to jest las. A, to chyba tutaj. Dobra, chodźmy. Ale tu fajnie. Ej, co to jest za... Wow, ale ładne. O, a ty co trafisz? <gasps> Wow, ale fajny duszek. O, ty masz lepszy. Dobra, chodźmy już. O, patrz, to są lody. Ale fajnie. Wiesz co, to chyba nie jest obóz harcerski. Przyjrzyj się dokładnie. No chyba nie, musimy stąd iść. Po 2 godzinach jadą, jadą, jadą. Po 3 godzinach jadą, jadą, jadą. Jadą, jadą. I nareszcie dotarli na miejsce. Po 4 godzinach. Wiesz co, chyba jesteśmy, bo to jest jakby taki las. No, to jest chyba nasz namiot. Ty, na pewno. Patrz, nawet grzyby tu są. Ale fajnie. Nawet ognisko się pali. Oj, nawet mamy kiełbaski. To co, jemy?
3 godziny później. Wiesz, robi się już ciemno. Może pójdziemy spać? Nie no, co ty? Nigdy. Jest dopiero 22. 2 godziny później. Dobra, idźmy już spać, jak chcesz. Czekaj, piżamy musimy ubrać. Dobra, idźmy już spać. Czekaj, bo ja tu więcej rzeczy spakowałam. Spakowałam jakby coś. Ja śpię zawsze w maseczce. Dobra. 8 rano. Ale się wyspałam. Dobra, zakładam strój. Ile ona może spać? Wstawamy! O, maskę. Jej zdjęłam, ale co? Ej, oddawaj moją maseczkę. No już tyle spania, babo. Ile ty śpisz? Co śpię do 10. A która jest? 8? A to idę spać. Ej, no nie idź spać. Idziemy teraz do lasu. Bierz plecak. No jakiego znów lasu? No jak? Pozbierać grzyby. O, coś zjemy chociaż rano. No jasne, że nie. Dobra. Idziemy od początku szukać grzybów. Czy ty normalna? Zrobimy sobie grzyby. Tu też jest grzybek. Przecież to jest trujący. Musimy... Trującego nie bierzemy. Nie ma tu żadnych grzybów, widzisz? Jeden grzyb. Co z tego? Dzień dobry, panie małpsi. Dzień dobry, dziewczynki. Pamiętajcie, żeby nie zbierać trujących grzybów. Dobrze, pamiętamy. Ja tylko zbierałam jednego, a ja 0. A jedziemy dzisiaj do szkoły. Dobrze, prawda? No. Ej, idziemy się kąpać? Nie można. Kto mówił, że nie można, powiedz mi? No dobra, idziemy, ale w naszych strojach? No pewnie wskakuj, jupi! Jupi! Uciekaj stąd.
O, cześć, mały. Dobra, nieważne. Wskakuj do koła. No przecież wskakuję. Nie mogę. Dobra, idziemy do szkoły. Pamiętasz, co pani mówiła? O, znalazłam grzyba. Jezu, Jezu. Dobra, idziemy, bo zaraz pani nas nakrzyczy, że za późno wróciłyśmy. Dobra, idziemy. Dopiero jest 11. A tam. Jedną godzinę później. 2 godziny później. Dojechały do szkoły. Gdzie te dziewczyny? Dzień dobry. O, idealnie przed czasem o 12. Miałyście być o 13, ale okej. <laughs> Pani wie, jak było fajnie. <laughs> Ta bardzo fajnie. Bardzo się cieszę. Za chwilę mamy was powinny odebrać. Dzień dobry. Mama, cześć. O, cześć, mamo. <laughs> Do widzenia. Do widzenia. Wiesz, jak było fajnie. Bardzo się cieszę. Chodź, idziemy, bo zaraz się spóźnimy. Gdzie do dentysty? Mamo, wiesz, jak było fajnie. Zbierałyśmy grzyby, spałyśmy, jadłyśmy kiełbaski. Bardzo się cieszę. Teraz chodź, idziemy do domu. Dziękuję za obejrzenie filmiku w Toce Boce.